To było coś strasznego. To był głód, nędza i strach. Strach. No. Po niemiecku krzyknął, siły naprzód. No, łapali te kobiety i tam gwałcili. I to straszne rzeczy. To Matka Boska nam osłodziła tą wodę.
Przeprowadzam wywiad z moją babcią. Babciu, kiedy się urodziłaś?
32 roku, 24 maja w Momotach Górnych. Mhm.
Ile będziesz miała w tym roku, w maju? Ile będziesz miała lat?
91.
Ale...
Ale ja jeszcze wszystko pamiętam.
Mhm.
Mam pamięć jeszcze. No, wszystko pamiętam. Od A do Z. Tylko ja jakby tak na wolnym czasie, to ja bym wszystko tak opowiedziała dokładnie to wszystko. Tak. Ja to wszystko przed oczami mam. Cały ten życiorys mój. To było coś strasznego. To był głód, nędza i strach. Strach. No.
Mhm.
Jak się wojna rozpoczęła, w 39 miałam 7 lat. To bombardowanie było na Janów Lubelski i myśmy uciekali do lasu i ja też z rodzicami uciekłam, ale zgubiłam się. Rodzice w inne strony, a ja sama zostałam na takich bagnach. W takim płaszczyku tylko. Nie miałam co jeść, to tylko sosenek jadłam te pędy. To 3 doby sama siedziałam na tych bagnach, na takich kępach, bo bałam się wołać mamusię, tatusia, bo dookoła Niemcy byli. No. Znalazł na bagnie mój brat mnie starszy i taki pan Ferenc. I ten pan Ferenc znalazł taką kępę duże mchu i tak odgarnął rękami, to się nagrywa. I tam w tej kępie była czyściutka woda źródlana taka, bo na bagnach jest taka żółta, zielona. I on zaczął pić ręką i mówi tak, dzieci, pijcie tą wodę. Ona woda jest ta słodka. To była słodka woda, osłodzona była. A on mówi tak, Matka Boska nam osłodziła tą wodę. <laughs> I później już jak ten pan Ferenc nas znalazł, to zaprowadził do tego schronu tam, a mój tatuś tam był w tym schronie. O Jezu, jak ten tatuś zaczął strasznie płakać, radować się z tej radości, ale to tak było. Tylko gałęzie, taki dołek i gałęzie takie narzucane z sosen.
Że jak Niemcy chodzili, to myśmy widzieli. I ja pamiętam, siedziałam tam i ten pan Ferenc i tatuś i Niemiec idzie, a tam pies idzie z tym Niemcem. No to już myśleliśmy, że już ten pies wykryje nas, że już to już koniec. To tatuś mój tylko się przeżegnał, bo stanął Niemiec i zaczął coś szukać na piersiach tak. To myślał, że już wyciąga granat. A on sobie atlas, ten Niemiec, wyciągnął i poczytał i po niemiecku krzyknął: siły naprzód! Po niemiecku, bo ten pan Ferenc, on rozumiał niemieckie, no. I jak oni poszli, to myśmy takie, że tam siedzieli, nie było co jeść. Jezu, później gdzieś tatuś poszedł do jakiegoś innego schronu, przyniósł kawałek chleba i słoninki i tak po plasterku nam tylko dali, żeby dużo nie jeść, żeby nie zachorować. I zobaczył mój tatuś, krowy chodzą po lesie, a to te krowy to były mojej cioci. I wziął czapkę i w czapkę udoił mleka i przyniósł nam napić się tego mleka i przyniósł tego mleka nam się w czapce napić, bo nie było ni kubeczka, niczego. Ale później już gdzieś znalazł butelkę jakieś i obciął tak tę butelkę, to już mieliśmy w co to mleczko wlać. Tak, to siedzieliśmy tam tydzień czasu. Tak, tak.
A gdzie była twoja mama?
Moja mama została w domu z takim małym tym braciszkiem Januszkiem tam. Została w domu i bo ona, to było, bo to tam nasłali te Niemcy Kałmyków. Wiesz, takich skośne oczy mieli takie.
Kto to jest?
I po rusku rozmawiali, ale w mundurach niemieckich. I oni łapali te kobiety i tam gwałcili. I to straszne rzeczy. To tam to taka stodoła była, to napędzili tych kobiet. To kilka zamordowali. Przywieźli z takiej maziarni, przywieźli takie piękne dziewczyny. Piękne. No to na śmierć ją zagwałcili. No, zagwałcili i zakopali ją, wzięli tam, gdzie ją zamordowali, w taki ubornik, gdzie był ubornik wyrzucany. Tak. Tylko później już jak wyjechali te Kałmyki, te Niemcy, bo to te Kałmyki skośne oczy to byli specjalnie Niemcy je wzięli, żeby tak mordować ludzi, no. I te zobaczyli właściciele, że z tego ubornika rękę widać. I oni odkryli widłami, a to dziewczyna taka piękna była, długie włosy, te, no.
Straszne rzeczy. A w mojej rodzinie to tak stryjek został też zabity. Stryjenka, to moja mamusia mnie schowała w takim bunkrze. Tam ja byłam po ziemniakach była taka piwnica i myśmy tam siedzieli. To jak myśmy tam siedzieli, to w podwórku, ale tak dalej to było. To jak oni tam weszli do naszego domu, tam wszędzie były podłogi, mieliśmy piękny bardzo dom. To oni mieli takie kamaszy i tam gwoździe, to tylko tup, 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 jak chodzili tam. Wszystko nam zabrali. Tylko nawet sienniki, które były słomą napchane, to wszystko było ściągnięte. Wszystko było ściągnięte. Nie było ni kawałka chleba, nic nie było.
Gdzie, babciu, spędziłaś całe te 6 lat wojny?
W Momotach Górnych tam. I tylko żeśmy większą ilość, jak lato było, to uciekaliśmy do lasu i w lesie żeśmy nocowali. W lesie. Mieli tam jakiś płaszczyk na sobie, coś tam jakieś boso, bo bucików nie mieliśmy. Nie, bucików nie było przecież, no. To,
A zimą?
a zimą to mieliśmy takie chodaki. Poszyte i tak szmatami okręcone nogi i sznurkami. Takie chodaki się nazywały.
Gdzie się chowaliście?
To ja już nie mam pojęcia, jak myśmy to wszystko przeżyli. A moje cioteczne siostry, też Milcia jej było na imię, tylko że ona taka starsza ode mnie była, panienka. No to jakiś kałmyk ją zabrał jako swoją kochankę. Zabrał ją i ona dopiero po roku jej nie było, po roku wróciła dopiero do domu. A mój tatuś to stolarzem był. Robił domy, budował stodoły, tam, bo to kiedyś drzewa wszystko budowali. To tatuś mój budował. Kościół, o właśnie w tych Momotach. W Momotach tatuś mój kościół budował. Jeszcze kilku było tam pracowników. Ten kościół, który jest budowany, to przez twojego pradziadka, który budował ten kościółek.
A ten kościół nadal stoi?
No stoi, tak. Tak, stoi.
Babciu, wiesz coś o partyzantach?
Wiem, kochana, <clears throat> tam była taka leśniczówka w lesie pobudowana, bo tam kiedyś Gajowy mieszkał. No i <clears throat> ci partyzanci tam, wiesz, kwaterowali się.
No musieli gdzieś spać, ale jak gdzieś Niemcy dowiedzieli się, otoczyli tam w tym lesie ten dom, to bardzo dużo wybili tych partyzantów, chyba 7. Mój tatuś trumny robił, 7 trumien stało w stodole, zrobione dla tych chłopaków, dla tych partyzantów. Tylko te trumny to były słomą nakryte, żeby Niemcy nie zobaczyli, że tu są trumny porobione. No. Tak, to ja pamiętam wtedy. No i co? Tych partyzantów pochowali w Momotach Górnych na tym cmentarzu. Jak najechali Niemcy, akcję zrobili, to takie dzieci, jedno 4 latka, drugie może 6. Te dzieci schowały się do takiego grochu. Był groch taki posadzony. I te dzieci tam, jak te Niemcy najechali, gdzieś mamusia ich uciekła, a oni się schowali. I ten Szwab chodził tam, zobaczył te dzieci i z pistoletu on ich wystrzelał, te dzieci wybił. A znowuż tak było, że ja stałam u siebie w domu, to innym razem była taka akcja. Najechali Niemcy, ja stałam w kuchni, oknem patrzyłam, a sąsiadka niedaleko, taka pintaczka, wyleciała z taką dziewczynką 4-letnią, z taką Władzią za rękę ją trzymała za rączkę tę Władzię. Wyleciała tak na chodnik, miała na plecach jakieś takie zawiniątko. Ja to widziałam przez okno. A ten Niemiec doszedł i zastrzelił, zabił tę matkę, to dziecko tak stało, piszczało, ta Władzia tam. No to mamo tak piszczała. <laughs> Boże, Boże.
To babciu, kiedy twoi rodzice zmarli, pamiętasz?
Nie pamiętam, widzisz, tam gdzieś mam wszystko chyba gdzieś zanotowane, bo ja miałam wszystko napisane wspomnienia.
A nie zostali zamordowani podczas wojny?
Nie, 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 rodzice nie.